Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Świst i zapraszam do posłuchania, do refleksji, do pobycia tutaj chwilę. Ja używam często tekstów symbolicznych do takiego przekazywania myśli. Zresztą wszyscy ludzie się tak komunikujemy, przekazujemy sobie myśli za pomocą słów. Jeżeli chodzi o tekst symboliczny, to w takim tekście jakby cały opis danej sytuacji, czy zjawiska, czy rzeczy, czy zagadnienia, problemu jest budowany jakby dłuższym opisem składającym się ze słów. I to jest ten symbol, który dany tekst niesie przesłanie i większy symbol, szerszy. Ale przecież w tym tekście, opisując dane zjawisko, czy sytuację, czy rzecz, opisuję ją za pomocą słów. A każde słowo to symbol. Symbol, czyli znak składający się z dźwięku mowy ludzkiej oraz y, znaczenia, jakie jest rozpoznawalne i, i zrozumiałe dla rozmówców. Więc tak naprawdę język ludzki jest symboliczny, po prostu słowa to symbole. I czy, czy to są, czy, czy, czy to jest zapis snu, czy to jest refleksja, czy to jest plotka, czy to jest zwykłe porozumiewanie się między sobą, takie codzienne, funkcjonalne, no to używamy symboli do tego, słów. Do tego, by opisać swoje życie, swoje doświadczenie, do tego, żeby opisać, jak się czuję, jak myślę, żeby wyrazić swoje tęsknoty. Używam symboli. Więc przy okazji też taka refleksja, że no, funkcjonujemy w świecie y, tam, gdzie są relacje, gdzie się komunikujemy za pomocą słów, no to żyjemy w świecie symbolicznym. Właśnie ja <laughs> tymi tekst, tym, tym moim wywodem o tekstach symbolicznych i o symbolach nawiązuję do tego, że za chwilę przeczytam swój tekst z mojej książki Powrót do domu, Kronika Ja. Tekst będzie o poszukiwaniu szczęścia, będzie miał tytuł Czym jest szczęście?
I ten tekst, który przeczytam, on nie będzie zapisem snu, tak jak często właśnie tutaj publikuję zapis jakiegoś snu. Nie będzie to refleksja. Będzie to po prostu moja wypowiedź o tym, co ja myślę, co sprawdziłam w życiu, co zbadałam właśnie swoim życiem, co mi wyszło z tego mojego życia tutaj. Więc, więc oczywiście tekst będzie symboliczny, ale będzie traktował po prostu o moim życiu, nie o moim życiu. To jest w ten sposób wyrażam się o moich jakby odkryciach, o tym, co sprawdziłam. No więc przeczytam go zaraz. Tutaj mam książkę i przeczytam. Czym jest szczęście? Tekst pochodzi z dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. <clears throat> To jest ważny tekst, dlatego że y, nie ukrywam się za żadnym symbolem ze snu, chociaż to nie jest żadne ukrywanie. To jest jakby wprost pisane o tym, jak myślę, jak czuję i co sprawdziłam swoim życiem. Nie pochodzę stąd. Planeta Ziemia jest jednym z mych zadań. Mieszkam w subtelnościach tak czułych, że samo ich wspomnienie powoduje, iż zalewam się łzami. Ta tęsknota jest mym błogosławieństwem. Poszukiwałam szczęścia na tej planecie, w relacjach, w wykonywanej pracy, w drobnych i wielkich czynnościach, nawet w zachwycie widokiem nieba i kwiatów, w mądrości duchowych nauczycieli. To wszystko jednak nie wystarczało. Nie było szczęściem, nawet wtedy, gdy tak się wydawało. Powodowało ciągłe szukanie czegoś więcej, lepiej i próbę trzymania tego, co uchwycone. Owo szukanie wciąż odbywa się we mnie, kręci jak stara płyta, która się zacięła w powtarzaniu tego samego nagrania, tego samego szukania szczęścia gdzieś. I nadszedł ten moment.
Że sama dla siebie potrzebuję i pragnę wyjąć z siebie to, czym szczęście jest dla mnie. Wyjąć na sam wierzch, by było dostępne łatwo i szybko. Ponieważ jestem już zmęczona rozczłonkowaniem na kawałki. Teraz z nich powstaję. Zagłębiam się w siebie i oznajmiam, co następuje. Szczęście jest pamiętaniem domu, duchowego domu. Jest pamiętaniem tego, skąd pochodzę, a wtedy to życie, gdzie chwilowo jestem, rozjaśnia się. Mym zadaniem nie jest szukanie szczęścia na ziemi. Mym zadaniem i przywilejem jest wprowadzenie szczęścia płynącego w mej istocie ze źródła w to ziemskie życie. Mam to szczęście tu przynosić, pamiętając, że jestem zawsze w jedności ze źródłem. W tym pamiętaniu ono jest. Będę to sobie przypominać w ziemskim życiu. Oj, za daleko. Kiedy pamiętam, kim jestem, kiedy pamiętam źródło, gdziekolwiek pójdę, jest szczęście. Gdziekolwiek spojrzę, zachwycam się. Tyle tekstu dla wszystkich poszukiwaczy szczęścia, łącznie ze mną. Chciałam powiedzieć, że ono jest cały czas. Jest cały czas ze mną, przy mnie, we mnie. Nieodłączne. Jest też z tobą, nawet jak o tym nie wiesz. Ten moment, to miejsce szczęśliwości, takiego połączenia ze wszystkim, co jest, ze źródłem. Ten moment szczęśliwości Jest. Więc dla wszystkich poszukiwaczy to chciałam powiedzieć. Może to będzie nadzieją, może nie. I jeszcze jedno chciałam powiedzieć, że to, co tutaj mówię, warto jest sprawdzać w sobie i pokontemplować to, te słowa. Jeśli jest jakieś przyciąganie do tego, do tego rodzaju myślenia, to w sobie można znaleźć wszystkie odpowiedzi. Nie to, że można, one tam są. Można oczywiście, jeśli się tam człowiek skieruje, ale cały czas, cały czas tam jest wszystko, co, co trzeba. Także to chciałam powiedzieć tym tekstem właśnie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.